Wszystko kroimy, wrzucamy razem na blaszkę, wrzucamy do piekarnika i możemy o tym zapomnieć, zająć się chillkowaniem, odpoczywaniem, czymkolwiek chcemy. To jest jedna z lepszych sałatek, jaką jadłam, naprawdę. Ola Boga, ci weganie to naprawdę mają tupet do tofu używać przyprawy do kurczaka. Wspaniała niezależność, polecam. Przez to, że nie chcę podejmować jakiejś decyzji, żeby nie zamknąć sobie innych opcji, tak naprawdę nie robię nic i z żadnej z tych opcji nie korzystam. Jeśli przydałyby Ci się przepisy na obiady, które będziesz miała zdecydowanie szybciej niż zamawiane i z którymi naprawdę się nie narobisz, a cudnie odżywisz swoje ciało i też najedzą Cię na długo, to zapraszam Cię na dzisiejszy vlog. Oprócz przepisów mam mega polecajkę książkową, rozkminę o zbliżaniu się do 30, no i co będzie cudowny przepis na przeboską sałatkę Cezar i między innymi cudne jednogarnkowe curry. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Zapraszam na wspólne gotowanie. Elo. Wyglądam, jakbym miała rogi, ale ogólnie to ścięłam sobie ostatnio grzywkę. W sensie fryzjerka mi ścięła. I trochę jeszcze mocno <laughs> uczę się z nią życia. Więc jeśli ktoś z Was zna dobre sposoby na układanie tego typu grzywek, to chętnie przyjmę. Not bad. Muszę się nauczyć z nią dogadywać. Więc serio, chętnie przyjmę rady. Ale co? My tu nie o tym, my tu dzisiaj gotujemy. Sosie sojowy. Dobra, będziemy taki dodawany do sushi. Dziś zrobimy sobie ekspresowe pieczarkowe kluchy. Nastawiam już piekarnik, żeby się grzał. Bierzemy deskę, blaszkę. Rozkładamy. I co? Będziemy potrzebować pieczarków, pieczarek. U mnie jest ogólnie obiad pod tytułem potrzebuję już zużyć te pieczarki, więc zróbmy z nimi przepis. <laughs> Deska, dobry nóż. Ogólnie jak się ma dobry nóż, to naprawdę przyspiesza to bardzo gotowanie, bo przyspiesza to krojenie. Więc po pierwsze spoko nóż, po drugie pokażę ostrzałki do noży. Ja akurat mam taką dostałam. Czy jest dobra? Nie wiem, ale chodzi o to, żeby regularnie ostrzyć sobie noże i zainwestować sobie chociaż w jeden taki troszkę lepszy nóż. Moje polecajki ogólnie sprzętu kuchennego tu podlinkuję. Cały jest film o tym. Do tego bierzemy sobie cukinię. Biorę też kawałek cebuli. Jak ją chcę pokroić? A pokrójmy ją sobie w piórka. Się wzięło. Do tego potrzebujemy jakieś źródło białka. Można dodać, po prostu pokroić sobie tofu. Ja miałam akurat resztkę fasolki, do tego też mam już otwartą ciecierzycę, więc ją zużyję, ale tu znów, jeśli masz fasolę, możesz dać tylko fasolę, możesz dać tylko ciecierzycę, możesz pokroić sobie wędzone tofu. Wędzone tofu to będzie naprawdę super. Więc jeśli masz, polecam. Płukam z zalewy, żeby były mniej wzdymające. Dosypuję do tego jedną, drugą. I co? Do tego dodaję trochę mleczka kokosowego. Jeśli nie masz, możesz dodać, nie wiem, śmietanę zwykłą, sojową.
Do tego sos sojowy, czosnek, pieprz. I co? Teraz to tylko mieszamy. Polecam to robić od razu na blaszce, wtedy zawsze to jeden garnek mniej do mycia. Wrzucam to do piekarnika. To nam będzie siedzieć w piekarniku jakieś 15 minut, ale na ten czas totalnie można o tym zapomnieć, zająć się innymi rzeczami. Pod koniec można dogotować sobie do tego. Albo po prostu najzwyczajniejszy makaron będzie pysznie. Można do tego dogotować sobie kluski śląskie, takie mrożone czy lodówkowane, albo coś w ogóle najszybszego, produkt, który już wiele razy pokazywałam, te gnocchi z Biedro, bo one są gotowe dosłownie w 2 minuty. Także to będzie najszybsza opcja. Ja dzisiaj myślę, mam ochotę na pluchy. Pięknie pachnie. O! Pozwól przecież, żebym umarł w świecie. Pycha. Takie kokosowe pieczareczki z cebulką, kluseczką. O! Serdecznie polecam. Tak jak mówię, nie masz kluseczek z makaronem, też będzie wyborne. Sorry, tutaj mi buczy odkurzacz w tle. Mogłam go wyłączyć. Sorry. Jejuńku, jaką miałam dzisiaj pyszną sałatkę do pokazania. To jest jedna z lepszych sałatek, jaką jadłam, naprawdę. Zrobimy sobie przeboski wegański Cezar. Robi się ultra banalnie, jest to tylko trochę krojenia, ale jakby dalej szybciutko. Zaczynamy od rozgrzania oliwy na patelni. Tutaj wystarczy troszeczkę, naprawdę nie trzeba dużo. Pokroję sobie tofu. Ja tu robię w większej porcji. Kroję go sobie w kosteczkę. Cezary, o, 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 e cantare, o, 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 o. Wrzucam pokrojone tofu na patelnię. Dorzucam do tego przyprawę do kurczaka. Ola Boga, ci weganie to naprawdę mają tupet do tofu używać przyprawę do kurczaka. To sobie mieszam. Trochę mam mało tej przyprawy, więc dorzucę sobie jeszcze odrobinę przyprawy gyros. Tu ogólnie polecam te do kurczaka. Tutaj możesz też, i to jest coś, co ja też czasem robię, użyć sobie już takiego gotowego gyrosa roślinnego, czy takiego z Lidla, czy z Biedro. Ja oba je bardzo lubię, testowałam je w filmie z testem gotowców białkowych, tutaj podlinkuję, jeśli szukasz innych ciekawych polecajek. One naprawdę mają spoko skład, tutaj to z Lidla ma wodę, białko z grochu, olej, aromaty, przyprawy, sól. Tyle, także spoczko. Gdy to nam się przygrzewa, przygotujemy sobie warzywa. Możesz tutaj wybrać dowolną zieleninę. Do tego pokroję sobie paprykę.
I tu będzie pysznie, nawet jak to pokroisz krzywo. Kroisz to dla siebie, jakby twoi rodzice nie zobaczą, twoja teściowa nie zobaczy. Dorzucam paprykę, do tego pomodoro, rzodkiewy, ogórek. Ja tutaj wrzucam sporo rodzajów warzyw, bo ja tak lubię, ale jeśli wolisz mniej, jeśli masz mniej, to wrzuć po prostu to, co masz. Nie wiem, na przykład samą zieleninę, ogórek i paprykę. Ale jakiego warzywa radziłabym Ci nie pomijać? Cebuli. Cebula tutaj jak dla mnie robi robotę. Do tego zrobimy sobie szybki sosik. Sporo jogurtu naturalnego, u mnie roślinnego. Do tego majonez. Do tego sporo czosnku świeżego albo granulowanego. Pieprz, może to wszystko. Sól. Dodamy sobie do tego źródło węglowodanów. U mnie po prostu z bułki. Ja sobie ją pokroję i też możesz ją przygrzać sobie, pokroić w kostkę, przygrzać i zrobić grzanki, jak typowo w sałatce Cezar. I będzie cudnie i przepysznie, ale ja będę jadła tę sałatkę na wynos za chwilę, więc nie chcę, żeby ten chleb mi się w środku rozciapciał. Dlatego po prostu wezmę sobie tę bułę obok i będę nią zagryzać. Też spoko. Dorzucam tofu do warzyw, mieszam. Jednak więcej jogurtu, nie ma co żałować. Jak kupujesz jogurty roślinne, to warto wybierać te wzbogacane wapniem. <laughs> Cudo. Przekładam sobie do lunchboxów. Ja sobie biorę to na wynos. Urywam się dziś wcześniej z pracy i jadę z moją siostrą w góry. Jakie to jest w ogóle cudne uczucie to, że się nie boję jeździć samochodem i mogę sobie wyjechać w góry sama. W ogóle, wspaniała niezależność. Polecam, polecam się uczyć jeździć, serio. Jakby ja długo czekałam, ale no, warto. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Czy ja właśnie zorientowałam się, że od 3 dni nagrywam foodbooki, jeden film gadany i mam niepodłączony mikrofon. Ogólnie mikrofon włączony, ładowałam go, wszystko, tylko brakowało takiego kabelka, który łączył go z aparatem.
<laughs> Jakby dźwięk się nagrał tylko z aparatu, a tam mikrofon jest tak 10 razy gorszy. Mam nadzieję, że się to jakoś w edycji uda uratować. <laughs> Jak coś, to przepraszam, że pół tego filmu było z gorszym dźwiękiem. I brawo dla mnie jakby. Czy ja robię to już kilka lat? Tak. Czy dalej zapominam takich podstawowych rzeczy, jak to, żeby podłączyć mikrofon do aparatu? Również tak. No, cóż, życie. Ja robię sobie dzisiaj sezamowe sticky tofu. Uwielbiam ten obiad. Jest to przepis z nowego e-booka z sycącymi obiadami do 20 minut. Zadaniem tego e-booka jest możliwie uprościć Ci odżywcze jedzenie, tak żebyś nawet wracając z pracy zmęczona mogła w chwilę z prostych składników, żebyś niedużym nakładem pracy mogła zrobić dla siebie coś miłego, odżywczego, co nasyci i będzie takim cudnym spa od środeczka, albo żeby w ogóle po ciężkim dniu obiad czekał na Ciebie już zrobiony w lodówce, bo tam też jest dodatek meal prepowy z wytłumaczeniem, które i jak obiady można zrobić sobie spokojnie na zapas. Miał być sezamowy, a mojego sezamu zostało tyle, no ale trudno, dalej będzie pysznie. Ten przepis oryginalnie jest z ryżem, ale okazało się, że mi się skończył, więc robię sobie z ramenowym makaronem. Jakby jak w każdych healthikowych przepisach, e-bookach, dowolność zamienników jest bardzo duża. Na górę szczypior. No, obczaj. Powiedzieć, że uwielbiam ten przepis, to jak nic nie powiedzieć. To się robi tak banalnie, a jest tak dobre, jeszcze masa warzyw, odżywczo, dużo białka, taniutkie, proste składniki, no. Takie jest właśnie założenie też tego e-booka. A odchodząc trochę od tematu jedzenia, oprócz polecajki mojego własnego e-booka, mam też mega polecajkę książkową. Skończyłam słuchać książkę, którą po prostu chciałabym, żeby każda osoba w swoich latach 20. przesłuchała, bo no mega jest moim zdaniem. Nazywa się The Defining Decade: Why Your 20s Matter i naprawdę ogromnie ją polecam wszystkim, którzy mają 20 kilka lat. Ja sama za niedługo będę miała już 29, więc jestem na końcu tej dekady, ale i tak jakby bardzo dużo dla siebie z niej wyciągnęłam, bo jakoś tak, kurde, mega często infantylizuje się ludzi w wieku dwudziestu kilku lat, że niby są dorośli, ale jeszcze tak, no nie do końca, albo że myślę, że no, żeby wiadomo, 20 lat, to żeby się wyszaleć, że potem się będzie podejmować wszystkie decyzje, że na wszystko jest czas, a potem nagle, jak się zbliża do 30, to już ludzie mają takie, że 30 lat to już oczekują, żeby mieć wszystko życie ogarnięte, pracę, rodzinę, relacje i jakby Coś tu mi się nie zgrywa. Dla mnie tam też osobiście był ważny temat podejmowania decyzji, no bo z jednej strony super, że mamy taki wybór, tyle możliwości, tyle rzeczy, które moglibyśmy robić, ale z drugiej strony jest to, kurczę, dla mnie przynajmniej mega przytłaczające. I często łapię się na tym, o czym mi ta książka przypomniała, że przez to, że nie chcę podejmować jakiejś decyzji, żeby nie zamknąć sobie innych opcji, tak naprawdę nie robię nic. I z żadnej z tych opcji nie korzystam. Inna książka, która miała podobne przesłania i też bardzo ją polecam właśnie w kontekście podejścia do czasu, to 4000 tygodni. Jedna z lepszych książek, którą czytałam jeszcze w zeszłym roku. Mega polecam. Z tą książką The Defining Decade jest taki problem, że w Polsce jest średniej dostępna, jest tylko po angielsku. Ja osobiście lubię też słuchać książki i w Polsce nie wiem czemu nie było jej nigdzie na żadnych aplikacjach. Ja mam bardzo dużo aplikacji do słuchania <laughs> książek, nie było jej dostępnej. Dopiero ją znalazłam na książki Play. Nie jest to nijak sponsorowane ani nic, po prostu ja bardzo długo tego szukałam, ale no warto moim zdaniem. W ogóle też dajcie znać, czy chcielibyście więcej książkowych polecajek. Jeśli macie jakieś swoje do polecenia, takie, które uważacie, że każda osoba po prostu powinna przeczytać, to koniecznie napisz w komentarzach, jestem mega ciekawa. Fajnie może będzie się też tak nawzajem poinspirować książkami takimi, no, must have do przeczytania. Czy to jest must have do przeczytania? Nie wiem, czy dla każdego. No bardzo polecam osobom, no właśnie dwudziestokilkulatkom. Kończę jedzenie. Też polecam.
Czemu ty się zła godzino z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć.
<laughs> Dzień dobry. Obiad w stylu pokrój kilka rzeczy, wrzuć wszystko do jednego garnka, zapomnij na 15 minut, ciesz się pysznym, odżywczym jedzeniem. No takie dziś coś robimy. Kalafiorowe curry. Biorę kalafiora i kroję go nierówno, ale w miarę drobno. Kalafior ma to do siebie, że jak się go pokroi, to się potem i tak rozpadają te różyczki, więc nie trzeba jakoś tu dokładnie. Możesz zamienić na brokuł, jeśli nic nie masz i chcesz, żeby było tylko z na przykład mrożonek, to możesz wziąć fasolkę szparagową, mrożoną. Jeśli masz duży blender kielichowy, to możesz też to wrzucić do środka i po prostu poszatkować, ale mi się to szybciej tak byle jako tako kroi. Wrzucam do gara. Do tego możesz pokroić sobie cebulę. Ja akurat mam pora do zużycia, więc użyję pora. Tutaj cebula, por, oba będą super. To wrzucam do gara. Do tego. Dobry, dobry rzut. Do tego biorę mrożony groszek. Dosypuję. Dodaję do tego mleczko kokosowe, u mnie takie rozmrożone po części. Wcześniej mi zostało i po prostu przelałam go sobie do słoiczka, wrzuciłam do zamrażarki. Teraz je wrzuciłam na chwilę do mikrofali, żeby trochę odeszło mi od słoiczka i tutaj po prostu dorzucam tak jeszcze Podmrożone kawałeczki, one się tutaj w środku rozmrożą. Jeśli zostało Ci mleczko kokosowe, to ogólnie polecam. Możesz też od razu dać sobie go na przykład do pojemniczka na kostki lodu i potem takie zamrożone kosteczki dodawać do sosów. Tak samo możesz robić z na przykład koncentratem pomidorowym. Tutaj też dodaję koncentrat. Albo jeśli wiesz, że na przykład reszty koncentratu nie zużyjesz, to możesz wrzucić go sobie do zamrażarki, nawet po prostu tak w słoiczku. Marnujesz mniej jedzenia i mniej Twojego hajsu.
Gdzie mam imbir w tej szufladzie? Czy się skończył całkowicie?
Dodaję do tego mieszankę curry, dużo, kmin rzymski, czosnek. Polecam też imbir, ale nie mam. Możesz tu też oczywiście dać świeże przyprawy, świeży imbir, świeży czosnek, świeże chili. My to robimy w wersji ekspresowej, więc z takich w proszku. Zalewam to troszką wody. Żeby było więcej białka, ja dorzucam sobie jeszcze tofu naturalne. Też bardzo lubię go w tego typu potrawkach. Ale możesz go pominąć, możesz zamienić na ciecierzycę, możesz dać więcej groszku. Przykrywam i zostawiam na jakieś 15 minut do gotowania. Co jakiś czas można przyjść, przemieszać. Jeśli chcesz zjeść to z ryżem, to możesz też teraz włączyć ryż. No i jakby tyle. Jednogarnkowe przepisy to jest moim zdaniem złoto. Coś no mega super, gdy po ciężkim dniu po prostu tylko wrzucasz kilka prostych składników do jednego gara i masz odżywczy, sycący obiadek, który jest takim no przytuleniem po ciężkim dniu. Masa właśnie takich jednogarnkowych czy super ekspresowych obiadów jest w nowym obiadowym e-booku. Mega się z niego cieszę. Ja sobie do tego dodaję tortillę, możesz oczywiście zamienić na ryż, na nan. Jeden gar, 5 minut roboty, kupa warzyw i kupa smaku. Jeśli często nie masz czasu na robienie obiadu, jesz go w pośpiechu albo łapiesz cokolwiek i po czym nie czujesz się najlepiej i czujesz, że przydałoby Ci się mieć pod ręką zbilansowane, mega odżywcze i sprawdzone przepisy, które zrobisz w 15-20 minut z mega prostych składników, to możesz zobaczyć najnowszy e-book z 30 sycącymi ekspresowymi obiadami. Podlinkuję. Jeśli rano nie masz czasu na śniadania, polecam te przepisy tutaj. Dzięki za dziś i trzymaj się jak najcieplej.